Cześć, Jacek z tej strony. Witajcie w trzecim dniu naszej pracy z tabletem. I dzisiaj skupimy się na kontroli nacisku piórka i będziemy starali się kontrolować wielkość naszego pędzla poprzez właśnie nacisk naszego piórka. Oczywiście macie w linku poniżej pliki do ściągnięcia do dzisiejszych ćwiczeń, także pauzujcie, ściągajcie i zaraz przechodzimy do ćwiczeń. Także otwieramy sobie Photoshopa. Mam nadzieję, że już wszyscy mają wszystko ściągnięte. Idziemy otwórz i przechodzimy do dnia oczywiście trzeciego. Teraz tam są cztery pliki i zaczniemy zabawę naszą dzisiejszą od kontroli rozmiaru pędzla, ale też będziemy kontrolować dzisiaj przepływ pędzla i krycie również właśnie piórkiem. Otwórzmy sobie pierwszy plik, jaki mamy tutaj dostępny, czyli mamy size. Zanim jednak do tego przejdziemy, ja otworzę sobie i Wam też e, radzę sobie otworzyć jakiś pusty po prostu dokument. Obojętnie jaki pusty. Pierwsze ćwiczenie widzieliście, jak wyglądało, może się domyślacie, o co chodzi. Natomiast otwieramy sobie pierwszy pusty dokument i najpierw musimy w ogóle porozmawiać o tym, jak ustawić kontrolę nacisku w Photoshopie. Jest szansa, że od razu po zainstalowaniu tabletu będziecie ją mieli aktywowaną, jeżeli włączycie narzędzie pędzla. Ja sobie zmienię kolor tutaj na czarny, zwiększę sobie wielkość mojego pędzla, ale jeżeli byście tego nie mieli ustawionego od razu, ale też chcemy, żeby ta seria tutoriali pomogła Wam zrozumieć, jak coś ustawić i jak tego używać, także przejdźmy przez trzy sposoby, przez, w których możemy sobie ustawić właśnie rodzaj naszego pędzla, tak żeby reagował na nasz nacisk piórka i kontrolować będziemy tym naciskiem właśnie wielkość tego pędzla. Czyli mamy nasze narzędzie pędzla, ja sobie zrobiłem trochę większy niż jest normalnie standardowo i tutaj u góry w panelu narzędzia, w ustawieniach mamy tę ikonę pędzla, klikamy ją sobie i tutaj mamy kilka pędzli do wyborów, mamy ustawienie rozmiaru, twardości naszego pędzla ostatnio wybierane i takie podstawowe pędzle. To samo okno dialogowe możemy przywołać, klikając po prostu prawym przyciskiem myszy gdziekolwiek na naszej przestrzeni roboczej. Ja mam prawy przypisany do mojego przycisku na piórku, także mogę po prostu przytrzymać i kliknąć w tablet i to jest kliknięcie prawym przyciskiem i wywołuje okno dialogowe właśnie takie podstawowe tego pędzla. I tutaj nie wiem, czy już zauważyliście, ale ja mam teraz zaznaczony pędzel zaokrąglony twardy, a co jest poniżej? Twardy, okrągły, rozmiar zależny od nacisku. I teraz, jeżeli ja mam ten pierwszy, którego używaliśmy ostatnio do rysowania kształtów i zacznę nim malować, to co się dzieje? Po prostu maluję szlaczek stałą szerokością, wielkością pędzla. Cofam sobie.
Biorę ten niżej. Twardy, okrągły, rozmiar zależny od nacisku. I teraz jak zaczynam malować, to jeżeli delikatnie przycisnę piórko do tabletu, to będę rysował cienką linię, a jeżeli mocno przycisnę, to narysuję grubą linię. Dlatego teraz, w tym momencie, przez wybór tego zwykłego po prostu pędzla poniżej, zaczynam kontrolować rozmiar pędzla naciskiem mojego piórka na tablet. Czyli jeżeli nawet mam duży pędzel, a chcę wykonywać jakieś takie cienkie kreseczki, to wystarczy, że po prostu tutaj delikatnie będę przyciskał do mojego tabletu. I teraz w pierwszym dniu omawialiśmy sobie, jak istotne, albo jak istotne będzie, niekoniecznie już było, ustawienie kontroli nacisku właśnie tego piórka. Jeżeli przejdziemy sobie do Wacom Desktop Center, niech nam się otworzy, to w naszych ustawieniach piórka mamy tutaj nacisk końcówki i mamy ten miernik, który nam pokazuje, jak działa teraz właśnie ten nacisk, jak przyciskamy. Jeżeli ja sobie lekko przycisnę, już pojawi mi się ten niebieski pasek, no to w tym momencie zaczynam rysować jakąś grubość pędzla. Oczywiście im mniej tego paska, tym cieńszy będzie ten mój pędzel. Im mocniej muszę nacisnąć, tym większy będzie ten pędzel. I tak jak wspomniałem, ja ustawiłem sobie większą czułość, w sensie większy zakres tej krzywej na dole, ale jeżeli zmienimy sobie sytuację i ze standardowego zmienimy nacisk naszej końcówki na małą i zobaczmy, jak wygląda krzywa, ona jest mega do góry podniesiona, to wystarczy, że tylko delikatnie kliknę, dotknę. Ja tu nawet, to jest, zauważcie, że to jest moment tylko aktywacji, a już mam ten pasek zapełniony do połowy. Ja naprawdę delikatnie tylko klikam i pasek jest już zapełniony do połowy, także tutaj tej kontroli nie mamy zbyt dużej. Jeżeli za to wezmę największą możliwą krzywą ściągniętą, czyli w ten sposób, to będę musiał się mocno nasiłować, żeby ten duży pędzel zrobić. Dlatego musicie znaleźć swoje ustawienie, które Wam najbardziej odpowiada. Mi najbardziej odpowiada jedno w prawo od standardowego. Czyli żeby nie było tak, że jak naciskam, to od razu robi się w miarę duży ten pędzel, tylko po prostu jestem w stanie sobie kontrolować taki w miarę małym, chudym szlaczkiem, ale jak chcę, to nacisnę sobie, o, prawym nacisnąłem, nacisnę sobie mocniej i mogę zamalowywać. To jest jedna z metod kontroli nacisku, jeżeli chodzi o wybór pędzla. Wrócę sobie do mojego zwykłego, dużego pędzla, którym jak będę malował, to robię taki szlaczek. I teraz U góry znowu, w pasku ustawień mojego pędzla, druga ikona od prawej, coś takiego. Jeżeli ja sobie na tym przytrzymam i zostawię, to mamy co napisane? Zawsze używaj opcji nacisk w polu rozmiar. W przypadku wyłączenia ustawienia predefiniowanego pędzla kontroluję nacisk. Wspaniale. Chodzi o to, że jeżeli nawet mam wybrany twardy, zaokrąglony pędzel, który sam z siebie robi tylko taki szlaczek, to klikając to ustawienie, tą ikonkę, automatycznie nadpisuję ustawienia, preferencje mojego pędzla narzucone z Photoshopa. Tutaj teraz mogę sobie bez problemu rysować moje szlaczki, jeżeli chcę, nawet jeżeli mam zaznaczony właśnie tamten pędzel. Czyli to jest kolejna metoda. Mamy ikonkę, która nadpisuje wszelkie ustawienia i zawsze nam wymusi kontrolę nacisku, jeżeli chodzi o rozmiar pędzla. Wyczyszczę sobie znowu. Przejdę do mojego zwykłego pędzla i jest też okno ustawień pędzla. Mamy te ustawienia pędzla, jeżeli nie mamy tego widocznego, idziemy do okno i mamy ustawienia pędzla F pięć, to też nam dyktuje. I tutaj coś takiego mamy jak dynamika kształtu. Jeżeli zaznaczymy sobie to pole i przejdziemy do tej zakładki, to mamy tutaj właśnie sterowanie przez nacisk piórka i mamy średnicę naszego pędzla. Tutaj w tym oknie mamy dużo więcej zaawansowanych ustawień, które możemy zmieniać. Tutaj też oczywiście w tym momencie aktywuje nam się piórko, pędzel czuły na nacisk. W tym momencie ja mogę sobie również ustawić, zauważcie, minimalną średnicę mojego pędzla przy minimalnym nacisku, czyli już nie będzie tej cieniutkiej linii, tylko na przykład może zacząć się od połowy grubości mojego pędzla. Tutaj są różne ustawienia, z tym się możecie bawić. To, co my chcemy dzisiaj robić, to bardzo proste przełączanie się między twardym, powiedzmy, pędzlem, a takim z kontrolą nacisku. I ja podczas trwania tego siedmiodniowego kursu będę się posługiwał właśnie pierwszą metodą, czyli prawy przycisk myszy i mamy do wyboru różne pędzle. O, sobie przesunąłem, dlatego że tutaj w najprostszy, najszybszy sposób jesteśmy w stanie sobie ustawić bardzo szybko to, co chcemy, bez problemu wybieramy i widzimy tak naprawdę to, co wybieramy. Także mam zwykły twardy pędzel, jeżeli tego chcę używać, biorę ten, jeżeli chcę zmienić na taki z kontrolą nacisku, biorę inny. Ten poniżej. Dobrze. Zamykam sobie to i teraz nasze dzisiejsze pierwsze ćwiczenie. Mamy dwa okręgi i takie linie kropkowane pomiędzy. O co w tym chodzi? No o to, że Musimy naszym kursorem najechać na ten duży okrąg. I teraz, trzymając ten kursor właśnie nad tym dużym okręgiem, musimy zwiększyć na przykład nawiasami kwadratowymi wielkość naszego pędzla do takiej wielkości, która będzie się mniej więcej pokrywała z naszym właśnie tym tutaj okręgiem. Nie chcemy, żeby wychodziła ponad, chociaż to będzie trudniejsze dla nas. Chcemy, żeby była mniej więcej taka jak ten okrąg. I teraz dzisiejsze zadanie w tym ćwiczeniu to jest narysowanie linii od małego okręgu do dużego, kontrolując nacisk, tak, żeby zmieścić się w tych liniach i zrobić to jak najlepiej. Czyli nie, żeby cały czas na przykład narysować cienką linię i nie wyjechaliśmy za linię, tylko chcemy zrobić tak, że zaczynamy od tego kółka i naciskamy coraz bardziej, coraz bardziej, aż w końcu wjeżdżamy w ten duży <laughs> okrąg, tak? To jest oczywiście, o, im szybciej, tym mniej dokładnie, jeżeli chodzi o linię. To jest oczywiście przykład, ale tak będziemy ćwiczyć. Teraz na pewno będzie problem z wycelowaniem w ten mały okrąg, dlatego że ciężko jest idealnie zobaczyć środek. O, tutaj na przykład mi się nie udało, tu też mi się nie udało, tu też mi się nie udało. Ciężko jest zobaczyć środek, dlatego jeżeli podczas używania wielu narzędzi, niekoniecznie wszystkich, ale wielu narzędzi wciśniemy Caps Lock, to zauważcie, co się zmieniło z moim pędzlem. Z dużego kursora, taki, który jest zdefiniowany i pokazuje nam kształt naszego pędzla, po wciśnięciu Caps Lock robi nam się krzyżyk. Jest to precyzyjny tryb rysowania. Teraz w krzyżyku oczywiście, że widzimy, bo to jest środek naszego narzędzia, gdzie jest środek, gdzie możemy go umieścić w naszym pędzlu. Oczywiście wielkość tego pędzla po naciśnięciu maksymalnie zostaje taka sama, jak ustawiliśmy przed wciśnięciem Caps Locka. Tutaj po prostu nam to pomaga w tym, że widzimy środek naszego narzędzia i możemy zacząć rysować od mniejszego okręgu. I teraz mogę zacząć rysować od tego środka. Przyciskam lekko i jadę, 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 zwiększając i wjeżdżam na duże. Dobra. Wstecz. kontrol Z możecie wciskać. Jadę. Cyk. O. Tu już było całkiem nieźle. I teraz im szybciej, tym oczywiście trudniej. Ale też o. Cyk. Też ten nacisk czasem jest płynniejszy. O, na przykład tutaj. Tutaj jest już fajne takie zgrubienie, ale to jest oczywiście kwestia tego, żeby jeszcze nie wyjechać za linię. Możemy sobie pomagać. Z wciśniętym shiftem jedziemy po prostej zawsze.
O, coś takiego na przykład. Chodzi o to, żeby starać się nie wyjechać za linię, żeby robić to na początku możemy wolno, później trochę coraz szybciej, coraz szybciej, ale ćwiczymy sobie. Jeżeli ktoś zrobi idealnie, pochwalcie się tym na Instagramie. Najlepiej nagrywajcie, jak ćwiczycie <laughs> i później na stories wrzucajcie z oznaczeniem Wacomczuchy i mnie, Jacek W Foto. To będzie dobra zabawa. Cyk. Także mamy nasze pierwsze ćwiczenie. Ćwiczcie sobie, spędźcie na tym, nie wiem, piętnaście minut, pobawcie się tym. To jest po prostu zabawa, tak? Pobawcie się tym, tutaj nic się nie stanie, jak trochę nad tym posiedzicie. Idealnego wyniku nie oczekuję, żeby ktokolwiek <laughs> zrobił. Jeżeli ktoś zrobi, zgłoście się po jakąś nagrodę. Oczywiście udokumentowane na wideo musi być. Cyk. Bawimy się. Następną lekcję, jaką mamy, jeżeli chodzi o rozmiar pędzla, otwieramy sobie ćwiczenie numer dwa. I co mamy tutaj? Teraz sobie wyłączę caps lock, bo mam duży pędzel, a muszę ustawić mniejszy według tego, co które jest tam narysowane. I mamy labiryntowy szlaczek. Nie wiem, czy kojarzycie, ale jest taki internetowy, kiedyś była gra w labirynt i właśnie robiło się coraz wężej, coraz wężej i myszką trzeba było przejechać. I w tych cienkich momentach zawsze człowiek się przy, przybliżał do ekranu i był taki wspaniały jumpscare. Ale ja wam tego nie zrobię. My zrobimy sobie tak, że ustawimy sobie nasz pędzel według tego kółka, a jak nie wiecie ile, to jest tam napisane. Możecie wejść w ustawienia i jest sto pięćdziesiąt. To jest nasza wielkość wyjściowa. I teraz jedziemy ten labiryncik. Możemy sobie nawet zmienić kolor naszego pędzla, żeby się nie, czarny z czarnym nie pokrywał tak łatwo. Jedziemy teraz nasz labiryncik i staramy się trzymać jak największy pędzel, żeby nie wyjechać właśnie za linię. Nie jedziemy takim cieniutkim, cieniutkim, cieniutkim ciągle, tylko, o, przerwałem się, staramy się nie odrywać, tak? Jeżeli kończy nam się, nie wiem, zakres ręki, jest nam już niewygodnie, jeszcze nie jesteśmy przyzwyczajeni, oderwijmy sobie rękę, zacznijmy od jakiegoś poziomu. O, tu jestem, no tutaj jest gruby ten labirynt, także przejeżdżamy. Cyk, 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 cyk i teraz cieniutko, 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 staramy się nie oderwać. Ciężko będzie. Ciężko, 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 ciężko. O, teraz mi się ręka osunęła, bo zamiast samym nadgarstkiem to musiałem ruszyć tutaj też w łokciu, także po prostu mi się zsunęła ręka i wyjechałem za tą linię dosyć mocno. Także przełożę sobie moją rękę, tutaj jest na grubo, cyk, cieniej, grubiej. Jedziemy zwężenie, zwężenie i do końca. Wracamy do początku, kolejny raz.
I staramy się. I coraz szybciej, coraz szybciej. Oczywiście im szybciej, tym mniej dokładnie. Cyk, tu już nawet się nie postarałem. Ale staramy się, bawimy się w to i będziemy kontrolować nasz nacisk. Tak naprawdę, jak już wspomniałem w poprzednim dniu, rzadko kiedy zastosujemy dokładnie takie same metody. Przy retuszu tak naprawdę te ruchy będą płynniejsze, drobniejsze, ten nacisk będziemy już wiedzieli, jak kontrolować. To już nie będzie to samo, co tutaj, ale to jest zabawa. Przez tą zabawę mamy sobie trochę skoordynować właśnie rękę z okiem i mamy się troszeczkę pobawić. A teraz, jak już pobawiliśmy się w te dwa ćwiczenia, przejdźmy do ćwiczenia numer dwa. trzy, przepraszam. Ćwiczenie numer trzy, ale technika numer dwa. Tutaj mamy coś takiego, co Wam zaraz wyjaśnię. Ale zanim to nastąpi, znowu otwieramy sobie pusty jakiś plik, dowolny. Ja mam tam ustawione dziesięć na piętnaście bodajże, trzysta D P I, po prostu jakiś taki pliczek. Biorę sobie mój czarny pędzel. Jeżeli nie wiecie, znaczy nie chcecie co chwilę latać do próbnika kolorów, klawisz D resetuje Wam, mm, ustawienia kolorów, czyli czarny pędzel i białe tło. I teraz klikam sobie prawym i już nie chcę kontroli nacisku, jeżeli chodzi o wielkość mojego pędzla, tylko chcę kontrolę nacisku, jeżeli chodzi o płynność mojego pędzla. Dlatego biorę sobie ten pędzel trzeci po prawej od góry, czyli twardy, okrągły, krycie zależne od nacisku. I teraz, jeżeli mamy tutaj u góry w ustawieniach naszego pędzla krycie na sto procent, przepływ na sto procent, to jeżeli delikatnie nacisnę moje piórko, to pędzel będzie lekko szary, a jeżeli chcę mocno, to będzie czarny. Także teraz kontroluję krycie mojego pędzla. Ale tak jak już pewnie zauważyliście, są dwa ustawienia pędzla: krycie i przepływ. Ja sobie wyłączę na razie kontrolę nacisku. Wytłumaczymy sobie, jaka jest różnica między kryciem a przepływem. Jeżeli moje piórko ma ustawienie krycia na sto procent, przepływu też na sto procent i narysuję sobie linię, to po prostu piórko rysuje mi sto procent koloru czarnego na moim obszarze roboczym. Teraz, jeżeli ja zmniejszę krycie do pięćdziesięciu procent poprzez wciśnięcie na przykład pięć na klawiaturze numerycznej i maznę, to automatycznie maluję pięćdziesięcioprocentową szarością. Zrobię sobie dwadzieścia procent, Wciskam dwójkę, po prostu robi mi się dwadzieścia, albo zmieniam u góry, dwadzieścia procent naszej szarości. Dobra. Teraz przepływ działa trochę inaczej, dlatego że przepływ to jest takie nawarstwianie się efektu. Jeżeli ja sobie na przykład zrobię przepływ z shiftem pięćdziesiąt procent i kliknę raz, to jest rzeczywiście pięćdziesięcioprocentowa szarość, taka jak była tam. Natomiast jeżeli ja przejadę, to tutaj robi nam się czarne, dlatego że to jest ileś tych kropek nałożonych na siebie. A zauważcie, że jeżeli one się nałożą na siebie, to one się zaczną robić czarne. Dlatego tutaj najłatwiej to będzie pokazać na bardzo niskim przepływie i na przykład zróbmy jeden procent. I teraz jak namaluję, to widzicie, jest jasna linia. Ale różnica teraz między przepływem a kryciem jest taka, że przepływ, jeżeli ja namaluję linię i będę malował kształty i linie się przetną, albo w jednym miejscu będę malował linię na sobie, to zauważcie, co się dzieje. Te linie się nakładają na siebie. Ja nie odrywam piórka od tabletu, a te linie się na siebie nakładają i one po prostu nadbudowują ten cały efekt. Także mamy tutaj możliwość nadbudowywania tego efektu, a jeśli weźmiemy teraz dla przykładu, zmniejszymy samo krycie i przejedziemy w jedną, w drugą stronę, to ten efekt się na siebie nie nakłada. Tak samo jeżeli będą się linie przecinały, to na przecięciach tych linii właśnie efekt się nie nakłada. Dopiero jeśli ja puszczę i jeden na drugim zacznę malować, odrywając piórko od powierzchni tabletu, to dopiero wtedy zacznę nakładać krycie na siebie. Przepływem możemy malować tak jakby na przykład powiedzmy jakąś taką cieńszą, słabszą kredką. Po prostu im mocniej będziemy, im dłużej będziemy w jednym miejscu malować, tym efekt będzie mocniejszy. Dobra, wyczyśćmy sobie nasz, naszą przestrzeń roboczą. I jak mamy już wytłumaczoną różnicę między kryciem a przepływem, to teraz wybierzmy sobie pędzel, który będzie nam kontrolował krycie właśnie poprzez nacisk. I o krycie nam tutaj chodzi. Czyli mamy ten twardy pędzel, trzeci od góry z prawej strony, z kontrolą nacisku krycia. I teraz jeżeli ja delikatnie przycisnę, to rysuję na szaro, jeżeli mocno przycisnę, rysuję na czarno. Oczywiście jest też druga metoda, czyli mamy zwykły pędzel, ale możemy zaznaczyć, żeby krycie było nadpisywane właśnie tutaj tą ikoną u góry. Plus możemy sobie zaznaczyć, żeby było nadpisywany rozmiar i możemy zwykły pędzel zawsze nadpisać u góry tymi ikonami. Tak samo w ustawieniach pędzla możemy to ustawić, ale my będziemy się posługiwać, tak jak wspomniałem, prawym przyciskiem myszy i tymi predefiniowanymi pędzlami. I teraz Zamykamy sobie naszą przestrzeń roboczą i mamy nasze ćwiczenie. I teraz na naszym ćwiczeniu, tak jak widzicie, mamy nasz obszar roboczy podzielony na cztery strefy różnej, powiedzmy, intensywności czerni, czy mamy różne poziomy szarości. I to, co chcemy zrobić, to chcemy malować, zamalowywać pod tymi kółkami. Jeżeli nie wiecie, jak zrobić nową warstwę pustą, czyli tym, tą ikoną na dole, Shift F pięć, wypełnić kolor na biały i przenieść ją pod spód, to otwórzcie po prostu plik P S D zamiast pliku P N G. Ale chcemy właśnie na tej warstwie pod spodem mieć możliwość malowania pędzlem, klikamy prawym, tym właśnie, który twardy pędzel, krycie zależne od nacisku. Teraz bierzemy sobie nasz pędzel, powiększamy ponad to kółko, które jest wycięte i na warstwie białej poniżej mamy tutaj u góry krycie sto procent, przepływ sto procent. Kontrolą nacisku staramy się namalować taką szarość, żeby jak najlepiej pokryła się właśnie z tym otaczającym kolorem. Jeżeli klikniemy sobie i przytrzymamy i mocno naciśniemy, to nic nam się nie stanie, dopóki nie puścimy. Dlatego to, co musimy zrobić, to wykonywać takie małe ruchy okrężne wokół tego okręgu wyciętego i wtedy będzie nam się budował ten efekt i po prostu naciskamy coraz bardziej, naciskamy, naciskamy, aż uzyskujemy na tyle zbliżony efekt do tego, który nam wypełnia to nasze pole. Czyli mamy teraz bardzo zbliżony efekt. Idziemy do następnego. Przyciskamy coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej i malujemy, o, coś takiego. Nawet trochę za słabo jest, ale staramy się to zrobić zawsze za jednym takim razem, przy jednym przyciśnięciu. Następne jedziemy, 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 jedziemy. Dobra, o. Też nie wiem, czy zauważyliście, to trochę na wzrok dziwnie wpływa, bo jak się wpatrujecie w ten biały okrąg, to on później Wam zasłania to, co, znaczy tak jakby wypala Wam w oczach taki okrąg, to co widzicie. Czarny, bardzo prosto, po prostu zamalowujemy na czarno. Czyli mamy w ten sposób. Pięknie. I tak właśnie ćwiczymy. Jeżeli chcemy powtórzyć, wracamy do wypełnienia, wracamy do początku, cyk. O, mamy tak. Tu sobie zaznaczamy bardziej. Tu prawie idealnie mi się udało. O, tu za mocno już poleciałem i tu na czarno. Czyli widzicie, mam trzy na cztery, mój wynik. I to jest nasze jedno z ćwiczeń. Drugie ćwiczenie. Otwieramy sobie nasz ostatni plik i znowu tworzymy pustą warstwę, wypełniamy ją na biało, przenosimy pod spód, a jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, otwieramy plik P S D zamiast pliku P N G.
I teraz wielkość pędzla może zostać taką, jaką mamy z poprzedniego ćwiczenia. Pędzel musi być większy niż ta linia w środku biała. Ta linia jest przezroczysta, to jest wycięte i zauważcie, mamy teraz gradient od lewej do prawej, od, jasno, od jasnego szarego do czarnego. I to, co musimy zrobić? Na zaznaczonej dolnej warstwie, tej białej, bierzemy pędzel z kontrolą nacisku, jeżeli chodzi o krycie i staramy się teraz namalować taką linię, żeby ten gradient w jak najlepiej pokrył nam się z tym, co mamy właśnie na obrazku. Łatwiej nam będzie, jeżeli wybierzemy ten sam pędzel, ale miękki, okrągły. Dlatego, że ten pędzel może nam dawać takie większe, o, załamania gradientu. Jeżeli ja sobie wezmę miękki, to te przejścia gradientu będą płynniejsze i łatwiej nam będzie, powiedzmy, się bawić w to, co teraz robimy. Także klikamy prawym i bierzemy ten trzeci, ale od góry z lewej. I jedziemy. I bawimy się. Klikamy lekko. Coraz mocniej, coraz mocniej. O, to będzie ciężka zabawa. Najłatwiej, szczerze mówiąc, to się robi szybciej. O, tu mi się w miarę ładnie udało. Wolno to ciężko idzie. Tutaj łatwiej jest to robić właśnie szybszym pociągnięciem ręki. O, cyk. I, i staramy się wyczuć, kiedy musimy nacisnąć bardziej, kiedy le-, lżej. No nie, to mi nie wyszło. To już trochę lepiej. Także bawimy się. Bawimy się i testujemy. I te cztery ćwiczenia mam dla Was właśnie na dzisiaj. Bawimy się kontrolą nacisku, jeżeli chodzi o właśnie rozmiar pędzla i jeżeli chodzi o krycie. Ćwiczcie, powtórzcie sobie ćwiczenia z ostatnich trzech dni, a my jutro będziemy już retuszować nasze pierwsze zdjęcie. Także poznamy inne narzędzia, ale będziemy wykorzystywać te techniki, które poznaliśmy wczoraj i dzisiaj. Także dziękuję wam, wam bardzo za dzisiejszy dzień i do zobaczenia jutro. Hej!